Hej, cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Mati Gaming. Zapraszam was już na 16. spotkanie z modyfikacji do Portal 1 Rexaura, gdzie będziemy przechodzić już 16 rozdział, dokładnie tak. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, dzwoneczkiem, łapką w górę pod tym już 16 odcinkiem z modyfikacji Portal 1 Rexaura, bo idziemy po 1500 subskrypcji, widzowie, dokładnie tak. Jeśli chcecie, widzowie, już 17 odcinek z modyfikacji do Portal 1 Rexaura, no to jedna łapka w górę pod tym 16 odcinkiem z modyfikacji Portal 1 Rexaura, no i macie kolejny odcinek w moim kanale właśnie tej serii. 17, dokładnie tak. Także rozpoczynamy już to nasze 16 spotkanie z modyfikacji do Portal 1 Rexaura i życzę miłego oglądania. No to ruszamy. Okej.
They aren't really that difficult, but then again, you do have radiant and stupidity units.
Zobaczymy, o co chodzi.
So yes, you might have some trouble.
Pomyślę, o co chodzi. No tu mamy kostkę. No dobra, pomyślę, o co to chodzi. To jest bardzo ciekawe, dobra. Wiesz, co ja myślę? Chyba tak. Chyba jestem dobrej myśli. Trzeba doskoczyć. Dokładnie. Co dalej? Dobra, czy to co ja myślę? Dobra. Co nam zniszczyło?
No to ginie po chwili. Aj, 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 aj. Aha, bo ja wiem, dlaczego to się niszczy. Bo tam jest ten, wiecie, to taka kulka jakby ta różowa, nie? Ta fioletowa właśnie, ona niszczy to. Przez to niestety jakby, no. Trzeba szybko zareagować po prostu w tym momencie, co? To ma genialny pomysł. No dobry mieć czas, dobry perfect timing, bo widzicie. <clears throat> Nie wiem, czy to jest to, co ja myślę. Bo chodzi o to, mimo chodzi o to, żeby się dostać, nie?
Właśnie. Oj, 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 pomyślmy. Pomyślę. To nie jest takie proste, jak się komuś wydaje ten pokój testowy. Dobra. A, to boli. Te kostki. Ej, czekaj, czy ja dobrze myślę? No nie Mnie. Jeszcze raz, ale ja mam dobry pomysł. Jak wiecie, jaki mam pomysł na to rozwiązanie zagadki, już się tak myślę. Czy ja dobrze myślę właśnie. Tak mi się wydaje, że dobrze myślę, ale... No pomysła i ja chyba dobrze myślę, o co tu chodzi. Dobrze myślę? Znaczy na pewno dobrze. Ojej, oj, ta zagadka nie jest taka prosta. Wydaje się łatwa na pierwszy rzut oka. A taka łatwa nie jest. No nie jest, nie jest łatwa, nie oszukujmy się, nie jest łatwa. Wymaga dużego skupienia. Ja już mam już pomysł, jak to przejść, także mam na to pomysł i plan, więc... Dobra. No nie. Ojej. Prawie to mieliśmy, widzieliście? Prawie to mieliśmy. Chodzi mi o tę kostkę, trzeba do góry tak dostarczyć, jak ostatnio, w ten sposób właśnie. I tak zrobimy. Bo...
Innego wyjścia nie widzę. Trzeba się dobrze skupić. Dobrze to zrobić. By przeszło bez problemu. I teraz tak. Kostkę rzucić. Teraz uwaga. Teraz dobrze strzelić portal. O nie! Dobra, nic straconego. Wszystko mamy dobrze. No. Dobra, teraz tak. Czy ja dobrze myślę, czy nie, ale wydaje mi się, że to będzie najlepsza metoda. Nie wiem, czy skuteczna, zobaczymy. Chwila prawdy. No nie. O. Uwaga, czy się udało? Tak, mamy to.
Mysterious surprise at 99.99225%.
Jest. Mamy to, super. Udało nam się rozwiązać ten 16 pokój testowy.
Activation energy.
Mega dobrze. Teraz 17 rozdział przed nami. O, fajnie, super.
This chamber is even easier than the last one. Just follow the arrows. Oh wait, the arrows haven't been installed yet. Well, just be better at solving tests then.
Dobra. 17 rozdział. Dobra. Także moi drodzy, to koniec tego 16 spotkania jeszcze z modyfikacji Portal 1 Rexaura. Już osiągnęliśmy 16 pokój testowy. To bardzo ciekawy. Uda się rozwiązać bez problemu. To trochę problemu było, ale się uda go rozwiązać. Dokładnie tak. Także do widzenia, do zobaczenia. Na koniec spotkania jeszcze z modyfikacji Portal 1 Rexaura 17. Jeśli dacie jedną łapkę w górę pod 16 odcinkiem z modyfikacji Portal 1 Rexaura, no to macie 17 odcinek tej serii na kanale. Dokładnie tak. Także trzymajcie się ciepło i papa. Dziękuję za oglądanie.
You left your perfume on the pillow and your whispers in the air. Got your